Cześć, tu Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Oj, Moniczka, dlaczego ty tak leżysz z takim pudełkiem pełnym chusteczek?
Ponieważ jestem chora.
Moniczka nasza malutka się rozchorowała, tak?
Tak, początek września to jest u mnie choroba.
To jest po prostu taka tradycja, tak?
Tak.
Można powiedzieć rutyna wręcz, że zaczyna się szkoła, a ty zawsze chorujesz, tak?
Można tak powiedzieć. Tak.
No i co ci jest? Jakie objawy? Bo jeszcze wczoraj to w sumie byłaś całkiem, całkiem zdrowa, w ogóle nic.
Tak, ale ogólnie w nocy mnie zaczęło boleć gardło i w ogóle, no wiecie, no nie wiem.
No po prostu początki przeziębienia. Miałaś temperaturę? Temperatury nie miałaś, tak?
Nie, nie miałam.
Miałaś tylko ból, taki swędzenie w gardle, tak?
Mhm. Ciągle.
No właśnie. Ciągle masz. Bierzesz jakieś, mama ci daje jakieś, tak, jakieś lekarstwa, żeby ci to przestało, ale nie bardzo coś pomaga. Dobra, dzisiaj nie poszłaś do szkoły, jutro może zobaczymy, jak się będziesz czuła, prawda?
Tak. Tak, ale ogólnie jutro mam geografię, a na geografii teraz mamy trudne tematy, więc tak jak wiecie, dobrze by było pójść. No ale jak nie pójdę, jak się będę po prostu źle czuła, no to cóż, no przecież nie pójdę taka do szkoły, prawda?
No właśnie, właśnie. Słuchajcie, życzcie Monice zdrowia. Możecie pisać te wasze życzenia oczywiście w komentarzach, a my was serdecznie zapraszamy również na nasz drugi kanał.
No to gramy!
Tak. Monika, słyszałem, że coś potrzebujesz w sklepie, tak? Bo no sama nie możesz pójść teraz, tak?
Tak. Tak, potrzebuję paru rzeczy. Chwileczkę, chwileczkę, bo ja mam taki pewien pomysł.
No. Tak.
Narysuję wam z Agatką różne rzeczy, znaczy różne, po prostu te rzeczy, które potrzebuję.
Których potrzebujesz? A, czyli taki challenge jak kiedyś mieliśmy, taki co Agatka tobie rysowała, tak?
Tak. Właśnie, czyli tak, i Agatka będzie musiała kupić mi rzeczy, które ja narysuję.
No dobra, no to Monika do dzieła, a my z Agatką szykujemy się do sklepu, tak?
Tak, dobra, to ja lecę, kochani, rysować.
Ile tych rzeczy będzie? Wiesz, czy...
Będzie może 10 rzeczy, okej?
Około 10. Dobra, no zobaczymy, jak sobie poradzimy z Agatką, a później ocenisz i powiesz, czy dobrze kupiliśmy ci, prawda?
Mhm.
<laughs> Mamy nadzieję, że będzie 100% trafności.
Dobra, to ja już lecę rysować.
Dobra, no to dobra, Moniczka, ty rysuj, a my z Agatką lecimy za chwilę, ubieramy się i jedziemy do sklepu.
Pozdrawiamy Wiktorię, Lenę, Zuzię, Maję, Julkę oraz Lenę, które kiedyś spotkałyśmy.
Słuchajcie, jesteśmy już przed sklepem. Idziemy spełnić Monisi tutaj te zachcianki różne.
Tak, ostatnio był challenge, my właśnie z mamą rysowaliśmy takie rysunki i wy z Moniką zgadywaliście, prawda?
Aha. Tak. Niektóre nam się udało zgadnąć, niektóre nie.
Tak.
Wam się, widzowie, bardzo spodobał właśnie ten challenge, prawda, Agatka? No i dzisiaj Monika niestety chora jest, została w domku.
Tak.
No i właśnie wyznaczyła nam, co musimy kupić w sklepie, więc udajemy się szybciutko na zakupki.
Nie mogę doczekać!
Ciekawe, czy nam się uda rozszyfrować im jej rysunki, malunki, prawda?
Tak, może nam się uda.
Dobra, jedziemy na zakupy.
Ha!
Uwaga, rysunek numer 1 to...
Czekaj. Wyobrażam, takie farby chyba, co nie?
No tak jakby farby trochę, rzeczywiście, widzowie, dla was też to wygląda jak farby.
Tak.
A może to są jajka w takiej wytłaczance, czy nie? Nie, raczej nie.
Nie no, chyba nie, bo to by narysowała się tutaj jakiś taki, wiesz, pojemnik, a...
No może i tak, słuchaj, ale to potrzebne i farby na pewno?
No właśnie.
W tej chorobie jakoś dziwne trochę, nie?
Tak. No dobra, mamy tutaj farby, ale...
No rzeczywiście, zobacz, otwieramy sobie.
No...
Tu jest takich 6, Monika narysowała 8, no ale może po prostu się pomyliła. No nam się z niczym innym nie kojarzy, tylko właśnie z farbami.
No właśnie.
No ale chyba nic innego nie wymyślimy, prawda?
No właśnie, takie trudne.
Dobra, bierzemy farby.
Dobra, kolejne.
No dobra, Agatka. Ej.
B7.
B7 i takie długie i takie ostre.
Czekaj.
Co to może być?
Ołówek albo długopis, albo nie wiem, albo jakiś pędzelek.
No właśnie.
Nie no, długopis albo ołówek.
Nie, wydaje mi się, że to jest... Chyba to są takie ołówki właśnie i takie mają nazwy B.
Tak.
No tylko musimy znaleźć konkretny ołówek.
Musimy B7.
B7, dobra, jest taki, zobaczymy. No dobra, jesteśmy tutaj na dziale z ołówkami.
Tak, ale wszędzie jest HB, HB.
Aha, HB, HB. A B7 co to oznacza?
Może gdzieś coś jest.
Mi się wydawało zawsze, że właśnie przez to B oznacza się ołówki, taką twardość ołówków. O, tutaj zobacz, Agatko, jest jakieś B. Widzę, że tu jest jakieś B, ale to samo B, nie, samo B.
A jest 7? A, B. To nie.
O co chodzi? A to gdzie my znajdziemy B7?
<laughs> Nie wiem.
Nie wiem, a jeżeli nie znajdziemy B7, to co?
No nie wiem, to...
To może jakiś inny weźmiemy, prawda?
No właśnie. No, przeszukałyśmy cały ten dział ołówków.
Nie ma B7, tak jak na rysunku, ale jeżeli jest oznaczenie B, to znaczy, że musi to być ołówek miękki.
No właśnie.
Więc po prostu kupimy taki ołówek. Widziałem tam dalej, Agatko.
Tak, ja też widziałam tamten 7.
No, jest po prostu z oznaczeniem B.
Tak. Tak, no nie wiem, żeby...
Gdzie on jest? O, tutaj widzicie?
A, tu.
O, zobaczcie, tutaj właśnie z tyłu jest pokazane. B7 to byłby bardzo gruby taki ołówek.
B7?
Nie, jest po prostu B, wiesz, Agatko, jest po prostu B i taki weźmiemy. Taki albo tutaj jeszcze jeden gdzieś widziałem, o taki z takich, o. To też jest B, też jest takim grubym tym. Dobra, weźmy taki ołówek. Po prostu B7 nie znaleźliśmy.
No tak.
No dobra, mieliśmy trochę problemu przy pierwszym rysuneczku, teraz Agatka drugi odkrywa.
Co to arbuz?
Chyba arbuz, chyba kawałek arbuza.
Chyba arbuz, no.
Tak.
Przypomina. Tak.
Przypomina arbuza, tak, takie właśnie pestki w środku.
Tak. Arbuz. To oczywiste, no.
To jest oczywiste, no to lecimy na arbuzy i kupujemy mniami, mniami.
Tak, ja miam.
Lubisz arbuzki?
Tak, pycha.
Dobra, zjecie sobie razem z Moniczką, prawda?
Hihi. Tak.
Moniczce po prostu pomoże może ten arbuz w wyzdrowieniu, prawda?
Dobra, to lecimy po arbuzki. Ale zimno.
Zimno ci tu?
Tak.
<laughs> Bo to jest wszystko w lodówkach. No i dobra, sprawdzamy. Tak, to jest bardzo podobne, to jest na pewno arbuz 100%, tak?
Tak, bierzemy takiego zimny ten arbuz.
Mamy pewności 100%. Bierz arbuz, bierz takiego arbuzika.
Dotknijcie sobie.
Dotknijmy sobie, tak, Agatka mówi, że zimny, dobra.
<laughs> Dobrze. Z arbuzem było łatwo.
Z arbuzem było łatwo, a teraz rysunek numer 4. Szybciutko, Agatko. No, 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 jak myślisz, co to jest? Ja chyba wiem.
Nie wiem, co to.
To nie jest taki jogurt? Coś takiego? W takiej butelce?
Taki wiesz, taki Actimel czy coś takiego?
No właśnie, bo tutaj co nie ma takie coś i tutaj ma taką naklejkę.
No, taki jogurcik taki w małej buteleczce.
Tak. Możecie nam napisać w komentarzach, do czego to jest podobne.
Tak, prawda? No właśnie, bo dla nas do jogurtu.
To będzie fajne.
Dobra, lecimy szybciutko, Agatko.
Kochani, jest podobne do tego, że Monika coś tak i coś tak malowałem.
Krzywo troszkę. No słuchaj, no to wiadomo, że troszeczkę krzywo, ale dobra, ale buteleczka rzeczywiście jest bardzo podobna.
No tak. W sumie to tak podobne są ten Actimel, patrzcie, widzicie?
No, ale no tak, ale to są małe takie buteleczki.
Actimel jest podobny.
Dobra, weźmiemy o takie jedno.
Tak, dobra. Aha.
Truskawkowe, dobra?
Okej, dobra, truskawkowo kiwowe.
No dobra.
Dobra, już będzie właśnie następny rysunek. Co to jest?
Uwaga, uwaga.
To dobra. Co to jakieś... Ej, a może to są takie te, jak to się nazywa, baterie?
Na pewno, Agatka?
No właśnie nie wiem.
Słuchajcie, chyba masz rację, Agatka.
Ten rysunek, no patrzcie, wam też się wydaje, że to są takie te, jak to? Te takie baterie, o, baterie, no nie wiem, no podobne są bardzo. No dobra, to lecimy szukać. I mamy tutaj właśnie baterię i myślę, że to właśnie były baterie, no bo nie ma innego czegoś podobnego do takich pałeczek. No dobra, no to kupujemy.
Baterie znalezione, Agatko?
Baterie znalezione.
Znalezione teraz rysuneczek szósty.
Widzisz, ej, perfumy!
Halo. O co? Perfumy?
Perfumy!
Nie, no nie wiem.
No tak, patrz, te odkręcasz tak coś i psz, psz, takie coś,
Perfumy naprawdę? Nie no, może i tak, no ale jakie perfumy kupić Moniki?
no nie wiem.
Nie, to może coś jest innego, słuchaj, no perfumy to byłoby dziwne, żeby coś takiego nam...
Albo klej.
A może jakiś właśnie klej bardziej?
Nie, no perfumy!
No mi się też tak na początku wydawało perfumy, tym bardziej właśnie to otwieranie to jest takie...
Perfumy, tak!
No ale wiesz, jakie perfumy kupić Monice? No dobra, jesteśmy na dziale kosmetycznym, ale dla mnie perfumy, czy tam jakieś takie właśnie dezodoranty, to jest naprawdę ryzyko, żeby kupować. Nie wiem, Agatka.
Albo takie...
Albo coś takiego jeszcze.
Te, bo Monika takie coś lubi, takie ziele.
No jest to coś na pewno w buteleczce, które ma takie otwarcie jakieś, taki koreczek malutki.
Ej, wiecie co? Ale patrzcie, to jest w tej takiej etykietce jakby.
No, a może to napój tylko? Nie, no napój by tak nie wyglądał, prawda?
No nie, tak.
No nie, no to rzeczywiście wygląda jak jakieś perfumy.
Ale wiecie co?
Odgadnięcia.
Mi najbardziej to pasuje, bo Monika właśnie lubi takie ziaja. Właśnie lubi takie coś.
Aha, a co to jest?
Takie...
Liście zielonej oliwki. Tonik z witaminą C na co dzień, w podróży, po ćwiczeniach. A może? <laughs>
Tata nie wie, o co kaman.
Ja nie wiem, o co kaman, ja takich rzeczy raczej chyba nie używam.
Tonik do psikania. No takie jak prawie perfumy. Psikasz sobie i wchodzisz w to.
Tak? <laughs> No dobra, dobra, dobra.
Tak, albo...
Jejku, no powiem wam, ciężko robić, dziewczynom to ciężko robić takie zakupy, bo one mają tysiące kosmetyków i nie wiadomo, co tam się kryje.
No co? No chłopaki to nie wiedzą, co lubią dziewczyny, a dziewczyny nie wiedzą, co lubią chłopaki.
A no to też prawda, dobra, dobra.
No dobra, kupujemy.
No ale na twoją odpowiedzialność bierzemy taki tonik.
<laughs> Tak. Wiecie co? Nie wiem, czy ona chce właśnie to, ale podobne było do tego rysunku, prawda? Dobra, to kupujemy. Była sobie kaczka mała, która sobie mała szła.
<laughs> Co to było, przepraszam, co to było za jakieś śpiewy? Bierzesz udział w jakimś konkursie śpiewania? No nie, no ale pięknie, pięknie, bardzo ładnie zaśpiewałaś. Dobra, teraz siódemkę, siódemkę. No uwaga, mamy już 6 rysunków, a teraz Agatka odkrywa. Halo, drzewo musimy kupić?
Drzewo?
Co? Nie, Monika. Nie, przecież jak my zaczniemy wyrywać drzewo koło sklepu, to na pewno przyjdzie pan policjant i nas zaresztuje.
Albo to jest taki kwiatek, taki drzewowy kwiatek, wiecie, no.
No nie wiem, a może to jest kalafior?
Ej, a może kalafior? Nie, no drzewo.
No takie no drzewo, no ale ani to kwiatek, no kwiatek to by narysowało inaczej. A mi się wydaje, że to taki kalafior jest. Albo sałata może?
Kalafior.
Tylko że dziwna, dziwna, no właśnie.
Nie no, sałata nie ma takiego, no właśnie, o to.
A kalafior ma to coś takiego.
Kalafior ma, tak.
Dobra, kupujemy kalafior, tak?
Dobra, <laughs> kalafior.
Najwyżej będziemy jeść dzisiaj kalafior przez cały dzień.
Kalafiorek. Kalafior na obiad z chlebem. Ej, no szukamy tego kalafiora, ale tata, a może tak, o takie drzewko jej chodziło?
O to drzewo?
No o to.
To co, mam wyrywać to?
Tak, ciągniemy.
Słuchaj, wiejemy stąd, bo zaraz ochrona nas wygoni ze sklepu. Szybko, szybko do kalafiora.
Dobra.
No dobra, mi się wydaje, że to jest najbardziej podobne w tym sklepie.
Ja to się tak bierze rękami? Jak to się...
Nie, rękami, no rękami, zaraz to spakujemy, zaraz tata.
A tam jeszcze woreczek.
No chyba to trzeba będzie zważyć, nie wiem, albo na sztukę, ale to jest na pewno to.
Kolejny rysunek, już ósemka. Dobra. Tata, co to może być?
No, pokazujemy naszym widzom.
I...
O co chodzi?
Wiem, wiem, wiem.
Telewizor na pewno.
Nie, tata, wiem.
A co to jest?
To jest to! O to!
A no tak.
O to!
Słuchajcie, to jest chyba właśnie taka koszulka.
O to w tym! To w tym!
Wow, dobra, więc idziemy na taki papierniczy jakiś dział, poszukać koszulki.
Ki.
I co, Agatka?
No już mamy te koszulki.
Znaleźliśmy, prawda? Mamy kosz...
Patrzcie, taka sama koszulka jak to i taka sama koszulka jak
No właśnie, właśnie, właśnie. Trzy rodzaje koszulek. Prawdziwa koszulka, koszulka, w której trzymamy rysunki i na rysunku jest właśnie koszulka.
<laughs>
Tak, dobra. To był ósmy już rysuneczek. Teraz dziewiąty.
I dziewiąty, i dziesiąty, i jeszcze dwa.
I uwaga, uwaga, rysunek numer 9. No nie, takich rysunków się najbardziej boję, czyli takich, które w ogóle nie wiadomo, o co tu chodzi. Słuchajcie, o co tu chodzi. Czy to jest wąż, czy to jest patyczek do loda, o co tu chodzi? Wiecie co, no właśnie ja nie lubię takich najbardziej rysunków w tych challenge'ach, bo tu po prostu można kupić wszystko. No dobra, musimy na coś się zdecydować, prawda, Agatka? Przejdziemy się teraz Nie wiem, przejdziemy się teraz po sklepie i coś tam może znajdziemy.
Ale na Ale ciężko. Nie możemy się w ogóle zdecydować. No se... Ej, tata!
Tak?
Mogło to być chrupki kukurydziane!
A, chrupki, pałeczki takie, słuchajcie.
Tak.
Rzeczywiście to jest bardzo podobne do tego rysunku.
No popatrzcie tylko.
Popatrzcie, słuchajcie, dobra, w końcu chyba znaleźliśmy, bo chodziliśmy długo, nie nagrywaliśmy tego.
Uhu. <laughs>
Nie, Agatko, chodziliśmy długo. No i w końcu mamy, w końcu mamy. Dobra, bierzemy to, bierzemy to.
W końcu mamy te chrupki, tak. Bierzemy chrupki i kupujemy jeszcze ostatnią rzecz.
Ja, uwaga, odkrywam. Wy wszyscy patrzcie, co to jest?
Co to jest?
To jest coś w tubce, coś, co się stawia na tubce, bo to jest...
Ale nie, bo to na pewno nie jest pasta, kochani.
A właśnie, może to jest pasta, ja od razu pomyślałem.
Nie, bo właśnie takie...
Albo klej.
Ej, klej! Chyba nie, bo klej taki jest sam jak pasta. No co?
Ja bym wziął pastę bardziej, słuchajcie. Dobra, idziemy chyba po pastę, co ty na to?
Tak, lepiej pójdźmy po pastę.
Dobra, słuchajcie, ostatni rysuneczek. Idziemy po pastę do zębów. Pasta do zębów na pewno się przyda, prawda?
Tak.
Nawet jeżeli nie trafimy, to ją wykorzystamy.
<laughs>
<laughs> Dobra, i wracamy zaraz do Moniki.
Mamy tylko po prostu taką zwykłą pastę. Ona stoi na tubce, ale...
No tak, ale liczy się, że to jest pasta do zębów i na pewno zaliczymy chociaż ten rysunek na 100% o tym nie mówi może.
<laughs> A, bo to pałka.
Zobaczymy. No właśnie, dobra.
Bo to może być paluszek.
O wszystkim przekonamy się już niedługo, jak wrócimy do Moniki. A Monice oczywiście życzymy dużo, dużo zdrówka, żeby szybko wyzdrowiała i biegała do szkółki, prawda? Tak jak ty.
Tak.
Dobra, no to lecimy, Agatko. Jesteśmy już po zakupach, Agatka, prawda? Pierwszą rzecz mieliśmy taką na rysunku.
Tak, a w ogóle to jak myślicie, jak wam poszło?
Myślimy, że całkiem nieźle. Myślę, że około 8 punktów powinniśmy zebrać, prawda, Agatka?
Tak, to są...
Tu mamy pierwszą rzecz i za chwilę pokazujemy Monici.
To nie to, jejku, to nie były farby, tylko to były pastylki do ssania.
No a jak nie to? A co to było? Przecież to są farby.
Na przykład na gardło. Do gardła, wiecie.
A no właśnie, tak się zastanawialiśmy, po co ci farby.
No właśnie.
Przecież już wszystkie przybory do szkoły kupiliśmy.
Jejku.
No ale
I kupiliśmy te same, co miałam do szkoły.
będziemy mieli dwa zestawy takich samych farb. No nie, rzeczywiście bardziej to się przyda Monisi w tej chorobie pastylki do ssania.
Ja myślałam, że wy to zgadniecie.
Nie zgadliśmy, Agatko, nie
Naprawdę.
Ale no, patrz, to jest podobne do farb.
zgadliśmy. No tak, jak się otworzy, zobacz jeszcze właśnie o tym bardziej, zobaczcie, no, czy to nie są farby?
Popatrz.
No ale to też jest bardzo podobne do tych takich, wiecie, pastylek do ssania.
Ale zawsze
No tak.
Jak są.
każdy rysuje tak farby.
Dobra, dobra, nie mamy punktu, Agatko. Pierwsze zadanie, nie ma punktu.
Niestety.
Agatka, teraz ta rzecz, której tak...
Której najdłużej szukaliśmy.
Ale mi się wydawało, że to będzie naj...
To jest proste, bo wiemy, że to jest ołówek
Ale patrz, to jest proste. Tak, to jest ołówek, normalny ołówek, tylko nie było B7.
B7. Nie było takiego ołówka.
I tu mieliśmy B.
Po prostu B wzięliśmy.
Same B.
A nie było ołówka B7?
Tak, a po co ci ołówek B7? B7 to musi być strasznie gruby ołówek.
No ja potrzebuję na plastykę.
Tak, a no właśnie, tak myślałem, że to jest ci potrzebne. No ale właśnie tylko B, nawet B2 może było coś
No właśnie.
Wow, ale w ogóle jaki on jest mega, jaki on jest duży.
takiego. Duży i zobacz jaki gruby, nie? Nie, nie było w ogóle takiego ołówka. Przepatrzyliśmy wszystko. Tak, bardzo długo się zastanawialiśmy. Ale dobra, no ale co, punkt?
Aha, no dobra, spoko, ale ja zaliczam, bo to jest ołówek, to jest ołówek.
Punkt jest, dobra. Ołówek, ołówek. Agatka, cieszymy się, bo mamy punkcik. Brawo!
Jej!
To jest proste.
To jest banalne.
To jest bardzo, to chyba była... Właśnie.
Tak, dobrze, arbuz.
Wiem.
Arbuz, arbuz, tak, dobrze.
Dobrze, zgadliście.
No to tu punkcik bez żadnego problemu. Dobra, kolejną rzecz mamy przygotowaną.
Tak, i ogólnie, tak, ta rzecz to może być tak jakby różne rzeczy.
Taki to był rysunek. Aha, różne rzeczy. No to mamy nadzieję, że dobrą ci kup...
No ale ja mam takie, no po prostu jedno.
No dobra, dobrą, mam nadzieję, że dobrą ci kupiliśmy.
No nie, to nie był właśnie taki jogurt, tylko to było mleko czekoladowe.
A co? A, mleko czekoladowe. No ale to chyba ciężko było.
Ale tak w sumie nie wiem, czy to zaliczyć, bo to jest taki, wiecie o co chodzi.
No bo produkt jest podobny.
I nawet to opakowanie ma. Patrzcie, pokażcie to, takie z, z, co nie?
No to właśnie tak patrzyliśmy, tak patrzyliśmy.
I tutaj ma takie z, z.
Ja tak się na ciebie zezłościłam, bo jakoś tak nie, namalowałaś to takie tego. A wiesz, jedna rzecz to była nie do zgadnięcia.
Ale to za chwilę, to za chwilę.
Dobra.
Ale tutaj mamy punkcik.
Kurczę, no nie wiem. Ja wam dam punkt, bo to w sumie było bardzo podobne, więc...
Dobra, wow! Juhu, Agatka, mamy punkt, super. Rzecz numer 5. Wydaje nam się, że było proste i że zgadliśmy od razu.
Monika, to chyba to. To chyba to.
No, dobra, pokaż. Tak, to są baterie.
Tak? Baterie, słuchajcie, czyli świetnie odgadliśmy, Monika świetnie narysowała.
Udało wam się.
Dobra, spróbujmy teraz odgadnąć, co było na rysunku numer 6. No jestem ciekawy, czy tutaj przy tym produkcie Monika zaliczy nam punkcik.
Dobra, co to jest?
Agatka, pokazujemy Monice.
Jejku, co to jest?
No to jest to, co narysowałaś, Monika. Nie jest to prawdą?
To była czekotubka. Takie wyciskana czekolada.
O, no to całkiem tu nie
My
Aha, a tutaj
trafiliśmy.
pierwsza myślałyśmy, że to perfumy.
mamy co?
Ja myślałam, że to
Aha,
No właśnie,
perfumy.
tonik.
perfuma w końcu taki...
Ej, ale ogólnie mi się przyda, dlatego ja jestem zadowolona.
Tak, ja mówiłam tacie, że...
Nawet sobie nie wyobrażasz, jak bardzo szukaliśmy takiej odpowiedniej rzeczy dla ciebie.
Ale to w ogóle, Monika, nie jest podobne.
Podobne. Ja starałam się jak najbardziej. To są po prostu najpiękniejsze rysunki, które kiedykolwiek rysowałam.
Nie, no pięknie to wygląda, no ale no niestety, no tutaj to chyba nam punktu nie przyznasz, prawda?
Tak, ale jestem i tak zadowolona, więc dziękuję wam bardzo.
Prosimy bardzo. Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Co to się Agatka śmieje?
Dobra, co tam macie?
Nie, no bo rzeczywiście, tu mieliśmy też bardzo wielkie problemy.
Co macie?
To jest to?
Kalafior!
Ej, jest Agatka, zobacz!
Brawo!
Ale my na początku myśleliśmy, że to drzewo. Nawet to była taka Agatka ozdoba, nie, jak to nazwać?
Taki Tektura jest.
Tektura taka, która była właśnie drzewem i próbowaliśmy to wyrwać ze sklepu, aż ochrona nas pogoniła trochę. Musieliśmy uciekać, zwiewać.
Co?
Zwiewaliśmy szybko, żeby nie zadzwonili na policję. I więc mówimy, dobra, weźmiemy kalafiora, bo to...
Ale tak, bo wiecie, mi się zachciało takiego... Babcia robiła taki pyszny taki kalafior i właśnie muszę poprosić babcię, przyniosę jej to. Babciu, zrób mi taki pyszny kalafior, tak mi się zachciało, to jest moja zachcianka chorobowa.
Aha. Aha. No dobra, narysowałaś sobie, narysowałaś i masz kalafior.
Więc jestem szczęśliwa.
Dobra, czyli tu punkcik jak najbardziej zasłużony dla nas.
O.
Rzecz numer 8. No, wydaje nam się, że to było proste.
Tak,
Tak,
Tak?
koszulki na dokumenty.
patrzcie, tutaj była namalowana teczka, w tym mieliśmy teczkę i jeszcze kupiliśmy tą koszulkę.
Koszulki na dokument. No, te koszulki, tak, no.
Aha, no i mamy koszulki na dokumenty, więc...
Więc punkcik dla nas.
Oczywiście.
Brawo, Agatko!
Wiesz co, Monika?
Tak, to jest rysunek numer 9. Bardzo się przy tym trudziliśmy, bo to mogło być...
Ale ja...
Albo to jest patyczek do gardła, albo to jest taki paluszek, albo to jest chrupka, albo to jest chrupki.
Dobra, co kupiliście?
Chrupki!
A to był pilniczek do paznokci.
O nie, nie trafiliśmy w ogóle. No rzeczywiście, taki zaokrąglony, taki, no tak myślałem coś, no ale to mi pasowało też, te chrupeczki, nie Agatko?
<laughs> Ale wiecie, chrupki też się zje.
To ty znalazłaś. To się zje, no tak, ale punktu niestety za to nie dostajemy, Agatko.
No niestety nie.
Smutek.
<laughs>
Z rzeczą numer 10 też mieliśmy troszeczkę problemu.
Dobra.
Ej, Monia, a może pierwsza powiedz, co to jest?
Dobra.
No właśnie, tak inaczej troszkę.
To jest klej.
Klej, no tak myśleliśmy, Agatko, na początku, że to klej.
A co to? A co kupiliście?
Pastę do zębów.
Ale wiecie, pasta do zębów też się przyda.
No to się przyda, tylko że punkt nam się nie przyda, bo mamy tutaj 0 niestety.
No. Właśnie, a ja potrzebowałam kleju do szkoły.
Agatka, smutek, ja myślałem...
Będziecie musieli jechać drugi raz po ten klej.
Tak.
Ale w tym momencie podliczyliśmy punkty i tak tu...
Więcej mieliśmy. 1, 2, 3, 4, 6, a tutaj 4.
4, 5, 6, 6 zgadniętych i 4 niezgadnięte.
Niestety nie trafione.
No ale, no to tak, no to mamy 60% skuteczności, Agatko. Myśleliśmy, że będzie więcej, no ale to trudno.
Ale i tak to dobrze.
Fajna zabawa była. Fajna zabawa, oby tylko Monika wyzdrowiała. To jest najważniejsze teraz w tym momencie, prawda? Monika.
Chciałabym się do niej przytulić i ucałować, ale nie chcę się zarazić.
No ale właśnie... No nie chcę się zarazić. Słuchajcie, Monice oczywiście życzymy powrotu do zdrowia. Wy, widzowie, piszcie komentarze. Możecie właśnie zostawiać takie życzenia Monisi. No i słuchajcie, klikajcie łapeczki w górę pod dzisiejszym naszym filmem. Przypominamy, że nasze filmy pojawiają się 2 razy w tygodniu.
W sobotę oraz w
Wy?
Teraz środę!
środę.
Tak, oraz zapraszamy na nasz drugi kanał, który się nazywa?
No to gramy!
No to gramy!
Tak, klikajcie miniaturki filmów, które teraz się pojawiają na ekranie.
Gramy!
Oglądajcie inne filmiki na kanale Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Filmiki na kanale Fiki Miki i Moniki.
Wbijajcie na naszego Facebooka i Instagrama.
Subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem.
Subskrybujcie kanał. Dzwoneczkiem. Do zobaczenia, cześć, pa pa!